Wjechała właśnie moja zupa. Bez makaronu, bez ryżu, ale wielgachna micha. Tak wygląda Ewy pad thai. Próbowaliśmy już. Ewie smakuje. Jest dużo warzyw chrupiących, ale mi osobiście smakował bardziej ten pad thai, który jadłem wczoraj. Ale Ewa zadowolona, tak? Mało orzeszkowy, dobrze słyszałem?
No, dla mnie mało. Jest z takim bardziej klejącym, słodkim sosem, a nie z...
Czyli bardziej słono-słodki niż orzeszkowy.
Tak. Jest zupełnie inne tofu niż to, co ty miałeś. To twoje było takie mega zwarte, to jest takie...
Tak. Mniej zwarte.
Mhm.
Natomiast ja tutaj testuję zaraz moją zupkę. Można sobie było do tego zamówić jeszcze ryż. Nie wiem, czy nie można było zamówić makaronu.
Chyba tak.
Natomiast jest tutaj tyle rzeczy, że ja na początek dnia nie chcę się zapchać makaronem, zwłaszcza że jeszcze bym potem pad thaia wciągnął. Słuchajcie, mnie coś gardełko boli od lodu z wiaderka i klimatyzacji, więc wziąłem sobie zupkę. Niezły, całkiem dobry bulionik. Warzywny bardzo. Ale coś tutaj jeszcze tłuściutkiego pływa. Jest kilka różnych kawałków mięsa, takich pulpecików, warzywka, grzybki, ale to jest chyba... W 7-Eleven są takie rolady.
Mhm.
Na początku nie wiedzieliśmy, czy to jest masło, czy co.
Z tofu.
Wydaje mi się, to jest to udawane jajko z tofu.
Z tofu.
Nie wiem, jak ktoś to może z jajkiem pomylić. Jest takie bez smaku i po prostu rozmywa się w ustach takie jakieś.
Takie jakieś.
Nie zostanę fanem tego. Po prostu jest to jakaś taka bezsmakowa galaretka, która nawet nie stawia oporu no.
Mus.
Spróbuję jeszcze raz. No. No nic to nie robi. Są pulpeciki. Pekińska kapustka, warzywka. Fajnie, bo jest gorące i rozgrzewające. To chciałem na początek. Ale zdecydowanie zazdroszczę ci pad thaia.
Ja myślałem, że to będą kawałki kurczaka, prawda mówiąc, albo jakieś kiełbaski.
No, na zdjęciu wyglądało jak pulpety.
No właśnie, nie? Oszukano mnie. Dostałem wegańską pulpę zamiast pulpeta. Właśnie, to się robi tylko takie pudding. O, pudding. To jest słowo, którego szukałem. Dobrze, że można to pulpecikiem zagryźć. Ten wegański pudding pominiemy, a cała reszta spoko. Ryż by mi do tego nie pasował. Ewentualnie nudle mogę jeszcze zamówić, ale wolę nudle w pad thaiu. To zjadamy śniadanko, idziemy na plażę.
Na kawę.
Zostało. <laughs>
Taka pianka. Ale ja mam lekko paloną, to nie mam tej mocno palonej.
No ja mam mocno paloną, czyli pani pamiętała.
Ja wtedy też brałam mocno paloną.
Czyli nie pamiętała. Ja mam americano na ciepło. Czekamy jeszcze na łakocie. Jesteśmy w tej kawiarni co wczoraj. Po prostu tym razem wzięliśmy sobie na miejscu. I o, idealnie wam pokażę. To jest mój deserek, a to Ewy serniczek z marakują.
Ale wygląda pięknie.
Tak, nasze śniadanko dzisiaj nie było satysfakcjonujące w smaku, więc postanowiliśmy się troszeczkę pocieszyć.
W ogóle widziałam, jak pani jeszcze świeżą marakuję mi wyciągała, żeby po wierzchu wycisnąć ją.
Serniczek? Dobrze obstawiliśmy.
Serniczek, ale to taki sernik na zimno z serka homogenizowanego, coś takiego. Super, kwaśna marakuja.
Wygląda pięknie, tak jak wszystko, co tutaj mamy, prawdę mówiąc. No i tutaj już trochę się wykosztowaliśmy za taki stół. Dwie kawki, dwa ciacha daliśmy 60 zł.
60 zł? Naprawdę? To po ile jest ciasto?
540 batów. Ja mam mały szpadel. Podoba mi się to bardzo. Jeszcze na dole jest taki syrop klonowy chyba.
Z orzechami pekan i pistacjami.
Albo miód.
Jak jedzenie ze szpadla smakuje?
To nawet nie jest jakiś biszkopt czy coś, to jest taka masa orzechowo-pysznowa.
Tak. No pysznowo.
Chcesz spróbować?
No zaraz sobie spróbuję. Mój jest kwaśny, słodki.
A.
Ale twój jest słodki.
Jest słodki, spróbuję jeszcze trochę twojego.
A mój jest genialny. Zdecydowanie bardziej odświeżający niż twój.
Większe wiaderko. <laughs> Dobry wieczór, Ewa.
Dobry wieczór.
Jesteśmy już po zachodzie słońca, po plażowaniu i co zamówiliśmy?
Rybę i kraba.
A jakie?
Mam nadzieję, że dobre. <laughs> Nie no, zamówiliśmy okonia morskiego robionego na parze z
Cytryna?
cytryną, chyba tak. I pan nam polecił niebieskiego kraba. My wzięliśmy w końcu z tą chili, tak?
Czerwoną pastą chili, tak.
Zobaczymy. Jeszcze nie jedliśmy kraba, gadamy o tym krabie od momentu, jak przylecieliśmy do Azji. Na krabie nie zjedliśmy kraba.
<laughs>
To chociaż zjemy na Pipi.
Knajpa wygląda prawilnie, więc... A Szymon poza tym czytał, że podobno dobre mają jedzenie, to zobaczymy. Zobaczymy też, ile zapłacimy za to, bo oczywiście
Cena zależna od wagi, no.
jak barangi dwa. Bez zapytania, bez poproszenia.
Nie, ale tu było napisane, zależy od tego.
Tak? Ja myślę, że można było też poprosić o mniejsze, większe. Widzieliśmy, jak pan świeży talerz niósł z tymi krabami.
No kawał ryby niósł, no.
No, kawałek ryby był.
Ale jesteśmy głodni. Nasza ostatnia noc tutaj, więc
No, bo następne wyspy, które będziemy zwiedzać, liczymy, ja liczę, podejrzewam, że wy też liczycie, na to, że Szymon złowi jakieś rzeczy, ale jak nie złowi, to się chociaż teraz najemy.
musimy sklep wędkarski znaleźć.
Bo no
Albo będę musiał naostrzyć patyk i pożyczyć od ciebie okulary i szukać ryb.
to chyba ja prędzej będę z tą dzidą w wodzie tam polowała na ośmiornicę.
Zobaczymy.
Już kiedyś złapałam, to może uda mi się drugi raz. Ale wolałabym, żebyś to ty jednak złowił mi rybę. Albo kalmara, tak jak pan wczoraj. Wyciągał kalmarka za kalmarkiem.
I taką optymistyczną myślą czekamy na jedzonko. Tutaj kolega już jest, taki się wyłania. Dzisiaj podobny nas pogilgotał po nogach w morzu.
Czekaj, bo to jest...
Dobre mięsko.
No. Ale ma delikatne mięso.
Czyli będziemy na nie polować.
No kurczę.
No.
Szymon.
Jest tam jakieś mięsko w ogóle. Ojej, wygląda w ogóle śnieżno-białe.
Pyszne.
Ten się na mnie złowrogo patrzy. Ciekawe czemu.
I pasta też jest dosyć ostra.
To dobrze akurat.
Ale jest...
Ewa chyba polubiła kraby.
Nie, ja lubiłam kraby, tylko nie lubiłam paluszków krabowych.
Bo tam nie ma kraba.
No, to nie jest pyszne.
Już po Wietnamie nauczona. Należy się babrać z tym wszystkim.
Za to się płaci właśnie, żeby móc się ubrudzić.
No. Dobra. No, pachnie rybą, ale właśnie taką po prostu świeżutką rybą. Pyszna. Taka mokra, w ogóle nie...
Soczysta bardzo, no.
Faktycznie smakuje mocno rybą.
Tak, bo nie ma tutaj nic, co by ten smak ryby zabijało. Te chili, cytrynka i czosnek podbijają tylko ten smak.
No bardzo dobra.
To co, zajadamy się w takim razie. I tutaj jeszcze wam pokażę tutaj kolegę, jak podniesiemy czapeczkę. Jeszcze tutaj jest trochę smakołyków, które zaraz będziemy wybierać. Bo to nie jest tak, że kraby mają obfitą ilość mięska, ale to mięsko jest pyszne. I też są tam czasem jajeczka, które są wyborne podobno.
Ale nie ma jajek.
Nie, to móżdżek.
Ten jest pusty.
No, skorupka jest, więc możliwe, że mięsko jest jeszcze gdzieś tutaj kary.
Tu są kawałki jeszcze powrzucane.
Także zajadamy. Dzień dobry, drodzy widzowie. Jesteśmy już na łódce, która się nazywa, tak jak mam tu na ramieniu napisane, a pewnie i tak nie widzicie, Petpalin. Nieduża niebieska jednostka, która nas powinna niedługo zacząć wieść ku wyspie Lanta. Lub jak niektórzy mówią, Koh Lanta. Ale Koh znaczy chyba po prostu wyspa, więc Mówienie wyspa Koh Lanta jest trochę przesadą. Wyspę Phi Phi będziemy wspominać bardzo dobrze. Fantastyczna wyspa, bardzo wyluzowana, imprezowa, ale też jest gdzie się wychillować, jest gdzie odpocząć od hałasu. Właściwie to jest taka wyspa, że chyba każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. I są piękne plaże, i są fajne knajpki, i są koncerty, i Muay Thai. Także mam nadzieję, że udało nam się chociaż trochę oddać to na naszym wideo. A teraz będziemy płynąć już w wyspy mniej turystyczne. I ostatecznie będziemy musieli opuścić Tajlandię. Na chwilę, no. Mamy nadzieję, że tylko na chwilę, więc nie przegapcie tego. A, drogi widzu, najlepiej już teraz kliknij subskrypcję, żeby tego nie przegapić, jak i innych filmików, bo też mały spoiler, niedługo na kanale mogą się zacząć pojawiać filmiki już nie tylko związane z naszym tutaj tripem, ale z jeszcze paroma rzeczami, którymi się lubimy zajmować. Także niekoniecznie nie możesz tego przegapić. Kliknij subskrypcję. Jesteśmy właśnie w naszej nowej miejscóweczce. I patrzcie na to. Tu mamy łóżeczko. A dam nawet szerszy kąt, będzie łatwiej. Tu mamy łóżeczko, jakąś półeczkę. Moskitierę. Tak, moskitierę. Tu są ścianki. To praktycznie jest taka tylko ścianka, mały aneksik kuchenny. Zaskakująco jest nawet prawdziwa łazienka. I mówię zaskakująco, ponieważ to są takie drewniane domki. No ta ławka to nie wiem, czy bym się czuł bezpieczny, chociaż w sumie okej. To są drewniane domki na takiej tajskiej wiosce. Na wyspie. Tutaj możemy sobie hamaczek rozłożyć. Tam jest ławeczka. Morze powinno być niedaleko. O, zimna woda. 1400 batów za dwie nocki, czyli koło 160 zł za dwie nocki. Nie najgorzej.
Chyba będziemy sobie moskitierę w nocy musieli zawiesić.
Będziemy musieli sobie moskitierę rozwiesić.
Myślę,
Dach z azbestu.
że ziomki przyjdą do nas.
Tak, jakieś komary na pewno przylecą, oby tylko tyle. No, więc moskitierkę sobie rozłożymy. Idziemy poszukać plaży.
Kraby!
Jak ci się plaża podoba?
Chyba.
W końcu jakaś duża plaża.
Jest coś bardzo relaksującego w tym miejscu. Ewa, jak jest?
Totalnie wioskowo.
Wioskowo podobno jest. No ciekawe. Ale tak, jest taka główna droga, trochę mi to przypomina Van Vieng.
No, tak, masz rację.
No.
Tylko morze jest. Ocean.
Tylko morze, tak.
Ocean.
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 Tutaj jest Texas Barbecue w ogóle, żeby było śmieszniej. I mają wędzarnię zrobioną ze starego zbiornika na propan. Więc logicznie.
Chciałam powiedzieć, że to, co widziałeś na plaży, to jest Tex-Mex.
No trochę lepiej niż Van Vieng. Idziemy poszukać czegoś na obiadek. Tak wygląda snapper Ewy. To filecik jest, nie?
Tak.
Mhm. No co, próbowałaś?
Ale jest tak dużo smaku w tym sosie.
Właśnie.
Nie w rybie. Ryba jest po prostu gotowaną rybą.
No właśnie, to jest po prostu gotowana ryba.
Tak. Ale sos jest...
Co ściągasz?
No skórę, ja nie lubię takiej skóry.
Gotowanej?
Tak.
A tego ryby są najlepsze grillowane.
Smaczną jest po prostu białą rybą. Sos jest mega limonkowy. Bardzo ostry. Tego właśnie jeszcze kolendrę czuć też mocno. Kwaśno, słono, ostry.
Moje, poza tym jednym sosem, w ogóle nie ma smaku. Najbardziej mi smakuje ryż na razie z tego wszystkiego. No wiecie co, spróbowałem od Ewy trochę tego snapera i sama ryba jest po prostu rybą na parze, ale ten sos jest, tak jak Ewa powiedziała, jest kwaśny, kolendrowy, pikantny, niesamowite bogactwo smaku w tym sosie jest.
Tak.
No trzeba sobie po prostu tą rybę razem z tym sosem nabrać, bo inaczej ryba też nie ma smaku. Ja przypuszczam, że wszystko tutaj trzeba było wytaplać w tym sosie. I może wtedy miałoby to jakiś sens. Biorąc pod uwagę, że jesteśmy w dżungli i są szpary w ścianach i suficie, bo to jest bungalow z bambusa, mamy moskitierę. No klimacik niezły. Taki namiot w środku pokoju. Ewa, jak nocleg w dżungli?
Wspaniale. Głośno jest. Wiatr huczy. Ale cykady cykają.
Blisko natury.
Żabki kumkają. Nie, nieprawda. Nie wiemy, co może do nas przyjść w nocy.
<laughs> Haha, zobaczymy. Mam nadzieję, że dobrze zrobiliśmy moskitierę.